Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat medycyny alternatywnej, czyli altmedu i rozwoju duchowego w kontekście chadu. Ale konkretnie chciałabym powiedzieć o negatywnych skutkach, jakie dwa powyższe mogą mieć w przypadku osób chorych. Dlaczego o tym mówię? Jak pewnie pamiętacie, robiłam już materiały na temat tego, że rozwój duchowy, że wiara, że medycyna alternatywna mogą być korzystne jako środki wsparcia dla osób chorych psychicznie. I nadal się z tym zgadzam. Uważam jednak, że ponieważ każdy kij ma dwa końce, a każda moneta dwie strony, warto przyjrzeć się też tej drugiej stronie. Ponieważ ostatnio spotkałam kilka osób, które popadły w tę drugą skrajność, postanowiłam zrobić dla Was materiał, żeby pokazać, że nie tylko jest to piękne i śliczne. Otóż, jak sami wiecie, nie jestem przeciwniczką metod alternatywnych do metod standardowych uznanych przez medycynę. Uważam też, że duchowość jest bardzo ważnym aspektem każdego człowieka i tak naprawdę jeśli ktoś czuje potrzebę właśnie angażowania się w rozwój duchowy, w daną filozofię czy w religię, to jest to okej, ale umówmy się szczerze, duchowość jest nie dla idiotów, tak? I w tym momencie nie chciałabym nikogo urazić, ale taka jest prawda. Jeżeli ktoś zaczyna popadać w oszołomstwo w jakiejkolwiek dziedzinie, to jest to złe. Każda skrajność tak naprawdę przysparza więcej kłopotów niż korzyści. I teraz co przez to rozumiem? Ja też zanim zajęłam się na poważnie psychologią, coachingiem, zanim zaczęłam zgłębiać wiedzę w tym kierunku, szukając dla siebie pomocy, poszłam na państwowy kurs bioenergoterapii. Tutaj przypominam wszystkim sceptykom, że bioenergoterapeuta jest formalnie zatwierdzonym w Polsce zawodem, wpisanym na listę zawodów, także nie do końca jest to takie czary-mary, tak? Jest to uznany zawód. Ludzie pracują z energią, którą sami mają, pracują z różnymi innymi energiami, jakby na to nie patrzeć. Pracują metodami ziołolecznictwa, e, pracują metodami litoterapii, czyli z kamieniami, koloroterapii, e, czyli przy pomocy barw. Pomagają też e, różnymi metodami medycyny chińskiej. E, tam zwracam uwagę na metody ajurwedyjskie, na różnego rodzaju odblokowywanie meridianów przez akupunkturę, akupresurę, przez masaże różnego typu. I tak naprawdę te wszystkie metody mogą być skuteczne jako metody wspierające Powiedzmy takie leczenie konwencjonalne. Jednakowoż każda z tych metod, uważam, powinna być skonsultowana z lekarzem i również skonsultowana z tą osobą, do której się idzie. Ponieważ niektóre z tych metod mogą oddziaływać mocno również na system nerwowy, na psychikę. I na przykład wielu profesjonalnych bioenergoterapeutów nie chce wykonywać zabiegów na osobach, które są chore psychicznie, ale w tym sensie, że jest to takie stadium, w którym nie do końca są świadome siebie, czyli na przykład stadia psychotyczne różnego typu, tak? Są takie osoby, które nie chcą pracować nawet z osobami w depresji, bo uważają, że nie są wystarczająco kompetentne. Także to zależy, na kogo się trafi. Oczywiście można też trafić na zwykłego oszusta, no ale to niestety w każdym zawodzie, który nie do końca jest uregulowany, um, może się to zdarzyć. Warto patrzeć tutaj, tak jak w przypadku każdego innego profesjonalisty, na jego papiery po prostu, czyli na to, czy ktoś faktycznie przeszedł jakiś kurs, czy po prostu sobie uzdrawia. Także te metody jako wspomagające są ok. Tak samo jak jest ok modlitwa i to, umówmy się, obojętne do którego Boga. To jest kwestia wyznania i tutaj w serduszku, tak? Czyli tak naprawdę zarówno dobry będzie chrześcijański Bóg, jak i będzie to dobry mm, hinduistyczny któryś z bogów, jak i będzie to dobry y, Bóg islamu. Każdy Bóg jest spoko. Jeżeli pominęłam, tak by nie będziemy teraz wymieniać wszystkich możliwych religii. Natomiast każdy system jest dobry tak długo, póki jest dla człowieka wspierający, póki pomaga w nim rozwinąć miłość i pomaga w nim rozwijać tak naprawdę dobro, które ma się w sobie i wiarę w to, że będzie lepiej. I to jest wszystko super. Ale pojawia się pewien problem. Ludzie mają tendencję do przesady. I co się zaczyna dziać? Wchodzimy w takie bioezo-altmedowe, za przeproszeniem, gówno, przez które po pierwsze cały świat medycyny alternatywnej ma przypiętą łatkę oszołomstwa, co jest bardzo niefajne, a po drugie ci ludzie sobie szkodzą. I nagle pojawia się coś takiego, że jest sobie osoba, ta osoba zaczyna chorować na depresję lub zaburzenia osobowościowe. Jest to poważna sprawa. I co robi taka osoba? Zamiast skierować swoje kroczki, tyk, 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 do psychologa i do psychiatry, to ona idzie do wróżki. Wróżka spoko sprawa. Można. Ale wróżka nie uzdrawia. Wróżka nie leczy. Wróżka to wróżka. Można podejść do tego bardziej poważnie, mniej poważnie. Każdy ma prawo wydać pieniądze na co mu się w życiu podoba. Ale jeżeli jest chory, to potrzebuje lekarza, specjalisty, nie wróżki, nie znachora, nie ziółek popołudniowych.
Ileż to ja dostaję wiadomości od ludzi, którzy pytają, jakim masażykiem albo jakim ziółkiem mogą wyleczyć się z depresji. No to cholery jasnej żadnym. To jest ten sam klimat, co ludzie się burzą o to, że ktoś mówi: idź na spacer, to ci depresja przejdzie. Porozmawiaj z przyjaciółmi. To każdy słyszy, że jest głupie. No prawie, tak, ale ogólnie. Ale już masażyk, a może ziółka, może jakaś miła pani starsza, która wybierze bukiet ziółek i magicznie klik, depresja minie. No kurde, nie działa to tak, ludzie, naprawdę. To tak nie działa. Podobnie soróweczka, ale nie działa uzdrawianie depresji Jezusem, Maryją, Buddą, nieważne kim byście chcieli to uzdrawiać. Od samego siedzenia i medytowania na skale depresja nie przejdzie na przykład. Od samego modlenia się depresja nie przejdzie. Możecie się wyciszyć, jeżeli w ogóle w depresji będziecie w stanie medytować albo się modlić, tak w sensie naprawdę, bo raczej nie, raczej jesteście w takiej dupie czarnej, że nie będziecie w stanie praktykować niczego religijnie. A próby wejścia w to będą jeszcze bardziej frustrujące. Wiem, sprawdzałam. Nie ja jedna sprawdzałam. Naprawdę tak jest. Mało tego, jeśli ktoś, nie daj Boże, ma stany psychotyczne i pójdzie do jakiegoś, za przeproszeniem, zjeba, który mu zacznie mówić, żeby rzucił wszystko, rzucił leki i generalnie anioły go uniosą i Jezusek przytuli i pocałuje w stópkę, nie będzie tak. Moja koleżanka dawno temu, przez właśnie takiego miłego człowieka, który jej powiedział, że odrzuć wszystko, prawie skoczyła z balkonu, bo miała stan psychotyczny. Nie chciała się zabić. Chciała pokazać rodzinie, że ona ma rację, że Bóg ją tak kocha, że anioły ją uniosą. Bo była biedna w psychozie. I zamiast pójść do lekarza, poszła do znajomego, który jej nagadał pierdół. Także i trochę odpowiedzialności powinno być ze strony właśnie wszystkich bioenergoterapeutów, nieważne czy legitnych, czy nie, i ze strony wróżów i różnych innych osób, że jeśli widzą, że ktoś jest bez kontaktu, nie powinni w ogóle go przyjmować, ale z drugiej strony czasem po niektórych tego nie widać od razu. Więc mówię, jeżeli ktoś jest chory, ma depresję, mm-mm, nie uleczą go żadne pierdoły. Mało tego, mówi się dziurawiec działa antydepresyjnie. Działa, jeżeli ktoś ma obniżony nastrój. Jeżeli ma kliniczną depresję, to nie działa. To samo ashwagandha. Cudownie.
Lekko pomaga. Uwierzcie mi, znam od cholery chadowców i nikogo ashwagandha nie, nie uleczyła. Niestety. Nie ma aż takiego wymiotu i aż takiego wygaru, jak niestety te wstrętne leki. Więc ziółka spoko, ale teraz trzeba uważać, bo ziółka jednak swoją moc mają, zwłaszcza jak się przyjmuje długo. Nie na tyle, żeby was postawić na nogi, ale na tyle, żeby wejść w konflikt z lekami, które przyjmujecie. Więc jeżeli ziółka, to po omówieniu z lekarzem i z tą osobą, ponieważ ta osoba, jeżeli jest kompetentna, to też wam powie, mm, mm, najpierw do lekarza. Jeżeli nie usłyszycie hasła najpierw do lekarza przy poważnym schorzeniu od osoby bioezo, do której idziecie, to znaczy, że jest niekompetentna i że nie weźmie potem odpowiedzialności za wasze zdrowie i życie. Bo lekarza jeszcze od biedy można pozwać. Z bioenergoterapeutą ciężki temat, śliski. W każdym razie, jeśli próbuję komuś pomóc, a ta osoba jest na etapie takim jak jedna moja znajoma w tej chwili, która ma ewidentnie depresję, ale ona chce wrócić do przestrzeni serca, ponieważ odeszła od siebie i musi wrócić do centrum. Kiedy tłumaczę, że wróć najpierw do lekarza, bierz leki, pójdź na terapię. Terapia nie pomaga, leki nie pomagają. No tak, bo czasem z lekami człowiek się nie wstrzeli od razu. Sorry, na to nie ma magicznych metod. Czasem wybierze się zły rodzaj psychoterapii. Wszyscy to znamy, wszyscy to przerobiliśmy. Ile razy można? Jak ktoś ma farta, klik za pierwszym razem trafić na dobrego terapeutę i leki, tak wygrać w totka. No nie, sorry, to rzadko się zdarza. Na ogół jednak jest tak, że ludzie szukają. Ale to jest trudniejsza droga. Brać leki, pójść na terapię, skontaktować się ze swoim bólem wewnętrznym i z tym wszystkim, co nas przygniotło, bo najczęściej jednak epizod w chadzie wywołał jakiś stres albo trauma, coś się zadziało, to nie było znikąd. Więc trzeba się z tym skonfrontować. Ale jeśli ktoś na przykład siedzi i robi pitu-pitu pod tytułem, bo ja chcę wrócić do mojego centrum, do serduszka, bo nie mam z nim połączenia. Jak masz mieć połączenie z serduszkiem, jak do ciężkiej cholery masz deprechę? To jest choroba. Choroba. I tutaj na przykład kłania się kolejny koszmar y, dla mnie, jeżeli chodzi o pomaganie ludziom. Totalna biologia. Totalna biologia, czyli totalny bullshit. To jest opcja. Zrobiłam dla was kiedyś taki filmik yy, na podstawie akurat yy, troszkę czegoś innego. Louise Hay bodajże. Yy, skąd się biorą choroby? Tak z punktu widzenia jakby właśnie trochę yy, tego altmedowego, trochę tak na zasadzie yy, skąd się biorą somaty jakby z problemów emocjonalnych i psychicznych.
Myślę, że pewien sens to ma, ale ma to pewien sens do pewnego miejsca. Totalna biologia idzie totalnie za daleko. Potrafi wymyślić na jakieś takie bzdury, że naprawdę nie polecam grubo, bo to jest I znajduje sobie dobre wytłumaczenie na każdą kretyńską rzecz. I ono jest bardzo dalekie od prawdy. Bardzo. I jeżeli ktoś na przykład w to pójdzie, to słyszę hasło, ale depresja jest czymś wywołana nierównowagą energetyczną. Zaprawdę powiadam wam. Tak, jest spowodowana nierównowagą, nie tylko energetyczną, ale też emocjonalną, ale też neuroprzekaźników. Jest spowodowana cholerną nierównowagą w organizmie. Po prostu. Bo hormonki działają źle i to rzutuje na psychikę, i to rzutuje na emocje, i to robi wrażenie, że jesteśmy bardzo duchowi, ale jesteśmy jednocześnie też bardzo fizyczni. I niestety tak brzydko się składa, że nasza fizjologia na nas rzutuje, a psychika na fizjologię i kółeczko się zamyka. I niestety nie znam nikogo na żywo, kto byłby aż takim mistrzem zen, żeby umiał odpowiedzieć om i natychmiast by sobie wyregulował neuroprzekaźniki, bo umie. Może znacie. Ja nie znam. Oczywiście można próbować dojść do tego stanu, ale najpierw proponuję się wyleczyć, a później do niego dążyć. Bo człowiek w depresji mm, mm, nie osiągnie w żaden sposób żadnego przebudzenia, oświecenia, ani żadnego, nie wiem, kontaktu z Bogiem, jakim, jaki by to Bóg nie był. Modlitwa może wesprzeć. Modlitwa może dać nadzieję. Modlitwa może dać siłę. Mantry mogą pomóc. Mantry mogą wyciszać. Mantry, żeby nie było wątpliwości, pełnią tę samą funkcję, co w naszej kulturze zachodniej modlitwa, ponieważ są to powtarzane dźwięki. One mają na celu uspokajać. Także modlitwa jest taką, takim odpowiednikiem mantry. To ma swoją siłę, to ma swój przekaz, to ma, że tak powiem, ym, łączy się też z naszą podświadomością na poziomie zbiorowym, no bo tak ogólnie wyrastamy z pewnych przekonań, więc y, ludzie często modląc się, właśnie powtarzając w kółko te same słowa, wyciszają się, więc to tak, to jest super i to może naprawdę pomóc i każda z tych praktyk może naprawdę pomóc. Czy nawet ćwiczenia typu tai chi, joga, nie wiem, jakiekolwiek rzeczy, odłączone w tym momencie od systemu religijnego, mogą pomóc, bo to wycisza, bo to relaksuje. Natomiast to samo nie wyleczy choroby, bo choroba jest w ciałku również. I naprawdę nie ma, nie ma bata, żeby udało się wam po prostu typu Jeśli na trochę mija, albo macie takie wrażenie, bo placebo jest silną rzeczą, to to wraca. I naprawdę dostaję takiego mega wkurwu, kiedy słyszę, jak ludzie opowiadają takie bzdury, że oni by chcieli na łatwiznę, na klik, zamiast pracować nad sobą, pójść sobie do bioenergoterapeuty, który zrobi sprunie trzy razy przez lewe ramię, a ty wyjdziesz zdrowy i szczęśliwy bez depresji. Fajnie by było, gdyby tak było, ale tak nie jest. To samo dotyczy e, prób pozbycia się depresji czy psychozy poprzez pójście, nie wiem, do księdza i dania na mszę za siebie. No niestety też nie działa. Ludzie próbowali. Z różnymi skutkami. Więc mówię, metody wspierania siebie tak. Oszołomstwo, zacietrzewienie i głupota nie. Bo w którymś momencie może dojść do tragedii, że jednak nasze ciałko i psychika sobie nie poradzi i zrobimy jej już taką krzywdę, że może to być nieodwracalne. Nie polecam grubo. Jeżeli ktoś chce się ratować, czyli ma tę świadomość, że powinien, to niech zrobi to w sposób profesjonalny. Jeśli chce się wspierać altmedem, ezoteryką, bioenergoterapią, super. Ale w porozumieniu z lekarzem. To naprawdę jedno drugiego nie wyklucza i nie ma co się bać po prostu, jak diabeł święconej wody, leków, lekarza, bo to jest po prostu zwyczajnie głupie. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i pewne rzeczy można pogodzić. Korzystajmy z tego dorobku starych cywilizacji, starej mądrości i wiedzy. Dlaczego nie? Super! Ale po prostu nie odrzucajmy też tego, co daje nam współczesna medycyna, bo nie warto. Takie jest na ten temat moje zdanie. Wypiszcie w komentarzach, co sądzicie. Z góry mówię tylko, że nie życzę sobie komentarzy właśnie w kierunku takich o, niewyważonych i oszołomskich, ok? Dlatego, że to nikomu nie pomaga. Wiem, że wy chcecie dobrze, ale tak naprawdę to nikomu nie pomaga, bo tak jak mówiłam, można kogoś zasugerować tak bardzo, że on potem będzie usiłował skoczyć z okna, bo go Jezus uratuje, czy tam Budda, czy Allah, czy ktoś inny. I będziecie mieć go na sumieniu. Także nie polecam, ale chętnie poznam waszą opinię, wasze doświadczenia, jak to u was było. Więc każdy komentarz polecam zaczynać od moim doświadczeniem jest, przeżywam to tak, wydaje mi się, że i tak dalej i tak dalej. Ok? Także kochani, jeżeli mielibyście ochotę, również to dołączcie do grupy facebookowej. Podrzucę Wam linka na dół. Nazywa się ona chad Borderline Depresja, Wiedza i Wsparcie. Jest to moja nowa grupa, ponieważ zmieniłam starą. I, i zapraszam Was serdecznie. Są tam moduły naukowe, są eksperci, którzy będą Wam pomagać, także jakby co, zapraszam. Zapraszam również na coachingi i konsultacje, gdybyście mieli jakieś pytania. Trzymajcie się, pa!